W gminie Police nie brakuje utalentowanych sportowców. Za swoje osiągnięcia otrzymują nagrody. To forma finansowego wsparcia dla zawodników i ich trenerów. W piątek szóstego grudnia w Urzędzie Miejskim odbyła się uroczystość wręczenia stypendiów młodym sportowcom gminy Police oraz ich trenerom. Artur Cholewa trenuje zawodników w sportach walki. Duże doświadczenie sprawia, że potrafi wśród nich zauważyć prawdziwy potencjał.
Może to nie zabrzmi skromnie, ale no, jest, przychodzą ludzie, którzy zaczynają trenować i po tylu latach doświadczenia gdzieś po prostu widzę, kto już jest sprawny, kto ma, że tak powiem, smykałkę do tego, kto jest na etapie takim trochę już bardziej rozwojowym, kto jak się angażuje. No, taka jest moja rola. Przez tyle lat gdzieś tam trenowania, bycia zawodnikiem, później bycia trenerem, że tak powiem, mam to już we krwi.
Natalia Starachowska jest studentką drugiego roku wychowania fizycznego na Uniwersytecie Szczecińskim. Uprawianie sportu zajmuje jej sporo czasu, biega od ośmiu lat.
Zaczęłam ogólnie biegać najpierw. Najpierw się zaczęło od biegania, później się to przerodziło już w bardziej triatlon
Wielu ludzi nie wie, wielu ludzi kojarzy sporty walki tylko i wyłącznie z tym, co pokazują na Eurosporcie, K jeden, to jest popularne, tam się krew leje, full contact, teraz jest popularne bardzo M M A, więc to też ludzie oglądają, natomiast te wszystkie takie formuły pokrewne.
i na tym się zakończyło i cały czas to, i trochę biegania, trochę roweru.
Tego dnia wręczono czternaście nagród, ośmiu zawodnikom i sześciu trenerom. Jedna osoba otrzymała stypendium roczne. Pozostałe nagrody były jednorazowe.